Pytałem o ocenę moralną i etyczną. Nie odpowiedział pan, ale rozumiem. A ja mam teraz do selekcjonera pytanie. 22 maja 2004 roku odbył się mecz sprzedany, w którym pan <clears throat> prowadził Lecha. To był mecz ze Świtem. Pan przez kilka dni poprzedzających ten mecz odbył dokładnie 8 rozmów, co najmniej 8 rozmów, które trwały 26,5 minuty z fryzjerem, czyli szefem mafii piłkarskiej. Chciałem zapytać, dwie z tych rozmów pan sam inicjował. Z akt sądowych wynika, że pan wiedział, że ten mecz jest sprzedany. Chciałem zapytać, jak to jest prowadzić drużynę w sprzedanym meczu, jak to jest uczestniczyć w takim procederze korupcyjnym i czy nie wiem, czy te doświadczenia w jakiś sposób może się przydadzą panu w kadrze. Dziękuję.
Proszę pana, pana wypowiedź nadaje się do prokuratury i to troszeczkę z drugiej strony niż pan myśli. To nie ja powinien być tu oskarżony, tylko pan. Pan insynuuje, że uczestniczyłem w dwóch sprzedanych meczach, co jest totalną bzdurą. Nikt tego nie potwierdził, nikt tego nie napisał. Pan sugeruje, że wiedziałem o meczu sprzedanym ze Świtem Nowy Dwór, gdzie prokuratura postawiła zarzuty moim byłym piłkarzom, gdzie nie miałem żadnego zarzutu i nigdzie nie jest powiedziane, napisane, że ja wiedziałem o czymkolwiek, że coś się złego działo. Prokurator powiedział, było napisane w ten sposób, że nie wystawiłem dwóch zawodników, wystawiłem słabszy skład. Maciek Szerfen po pierwszym meczu z Legią, przepraszam, że opowiem, ale chcę ten temat zamknąć raz na zawsze. Zarzut, że wystawiłem słabszy skład na ten mecz, który prowadzi świętej pamięci Janusz Wójcik. Mecz odbył się pomiędzy dwoma meczami finałowymi z Legią Warszawa. Pierwszy mecz wygraliśmy z Legią Warszawa 2-0 w 2004 roku na początku maja. I po tym meczu, kartki się wtedy jeszcze sumowały, Bartek Bosacki nie mógł zagrać w następnym meczu, bo dostał kartkę. Piotrek Świerczewski. Maciek Szerfen miał złamaną rękę, nie mógł zagrać i Grzelak miał kontuzję, bo miał rozcięte kolano. Trzech zawodników nie mogło zagrać. Madej w około 44 minuty zszedł, musieliśmy go zmienić i ci zawodnicy nie mogli zagrać. Zarzut, że wystawiłem rezerwowy skład, do tego nie zagrał Michał Goliński, który miał trzy żółte kartki i następna eliminowała go w kolejnym meczu z Legią rewanżowym na Łazienkowskiej. To jest ten bzdurny zarzut, wokół którego wszyscy budują narrację. Ja chcę skończyć. Sytuacja miała 18 lat temu miejsce. Nie wiem, o czym rozmawiałem. Z Ryszardem Frobrychem pracowałem w Amice Wronki przez 7 lat. I znałem wielu dziennikarzy, którzy go również znali tak jak ja. To był mój bezpośrednio przełożony, był jednym z wiceprezesów, między innymi współpracował z dzisiejszym właścicielem Lecha Poznań, Jackiem Rutkowskim i z innymi osobami, które uczestniczą dalej w polskiej piłce. I tyle mam do powiedzenia na ten temat. Jeśli pan będzie sugerował w ten jeszcze raz sposób, że uczestniczyłem w dwóch meczach, wiedziałem o sprzedaniu meczu, to naraża się, pan wyraźnie to zasugerował i się cieszę bardzo, że wszyscy to słyszeli. Pan stwierdza nieprawdę i pan powiela tą nieprawdę i chciałbym na tym skończyć.
Panie trenerze, to ja może zabiorę głos. Panowie, ja chciałbym skrócić, halo, halo.
Szymon.
Ja chciałbym zamknąć dyskusję. Dzisiaj dyskusja nie jest poświęcona, co było 18 lat temu. Dzisiaj wybieramy selekcjonera, to jest najważniejsza dzisiaj osoba. Mamy akcję Rosja i skupmy się na tym. Jeżeli ktokolwiek będzie chciał z panem Selekcjonerem porozmawiać. Pan selekcjoner się umówi w tygodniu, wyznaczycie jakiś termin i porozmawiacie na te tematy, bo to dzisiaj ta konferencja nie jest temu poświęcona. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zarówno pan prezes, jak i pan trener wypowiedzieli się w tej kwestii. Wiadomo było, że od tego tematu dzisiaj nie uciekniemy, ale przedstawione zostało stanowisko obu panów, także przejdźmy do strony sportowej. To jest celem dzisiejszej.